Najlepszą rolą w życiu każdego człowieka jest bycie czyimś przyjacielem. Jedne z ostatnich słów, które możemy znaleźć w tej książce. Cześć wszystkim, jestem Maja i witam Was bardzo serdecznie na moim przede wszystkim książkowym kanale. Jak już prawdopodobnie wszyscy zauważyliście po miniaturce oraz po początku tego filmu, dzisiaj będziemy sobie rozmawiać o pięknych złamanych sercach Sary Barnard. I w momencie, w którym Wy teraz pozachwycacie się chwilę pięknem tej okładki, chcę tylko powiedzieć, że dawno nie spotkałam się z tak dobrą młodzieżówką obyczajową, także jeżeli chcecie się dowiedzieć, co mnie w tej książce urzekło, to zapraszam do oglądania. Mimo iż jest to obyczajówka młodzieżowa, a w tytule ma frazę złamane serca, to ta książka, uwaga, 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 nie opowiada o miłości. Nie. Ta książka, moi drodzy, opowiada przede wszystkim głównie o przyjaźni. I to właśnie jest jej największą zaletą. Piękne złamane serca opowiadają historię trzech szesnastolatek. Cady, Rosie oraz Susan. Z czego Cady i Rosie są najlepszymi przyjaciółkami dosłownie od zawsze. Dziewczyny znają się od maleńkości i mimo iż Cady w pewnym momencie swojej edukacji zaczęła uczęszczać do szkoły prywatnej, to i tak ich relacja się nie urwała, one nadal są sobie najbliższe na świecie. I dlatego też byłam w stanie zrozumieć obawy Cady odnośnie Susan, nowej dziewczyny w mieście, która zaczęła uczęszczać do tej samej szkoły co Rosie. I Rosie najprościej w świecie zafascynowała się Susan, która była nowa, która miała dość tajemniczą przeszłość, była wygadana, pyskata, a do tego przepiękna. Rosie i Susan zakolegowały się w ekspresowym tempie. I dziewczyna w związku z tym postanowiła, że no, w związku z tym, że to Cady jest jej najlepszą przyjaciółką, chciałaby, aby Cady i Susan również się zaprzyjaźniły, polubiły, żeby dziewczyny mogły spędzać czas razem w trójkę. I moi drodzy, jeżeli chodzi o fabułę Pięknych Złamanych Serc, to uwierzcie mi na słowo, że dużo lepiej dla Was będzie, jeżeli o tej książce nie będziecie mieli więcej już żadnego pojęcia. Być może część z Was pamięta, że ja bardzo, bardzo lubię książkę Byliśmy Łgarzami i Lockhart, która właśnie jest jedną z takich książek, której treści lepiej nie znać przed rozpoczęciem lektury. I choć tematycznie Byliśmy Łgarzami oraz Piękne Złamane Serce za bardzo się nie pokrywają, to ja miałam bardzo, bardzo mocne, a do tego niezwykle przyjemne déjà vu książkowe, jeżeli chodzi o klimat właśnie podczas czytania tej książki, no bo właśnie Piękne Złamane Serca z Byliśmy Łgarzami bardzo, bardzo klimatem wydają mi się zbieżne i jeżeli ktoś z Was Byliśmy Łgarzami pokochał, to jestem pewna, że ta książka również mu się spodoba. Na 138 stronie książki mama Cady powiedziała jej: ci, których kochamy, przychodzą i odchodzą. Nie znaczy to, że kochaliśmy ich mniej, kiedy pojawili się w naszym życiu. I ten oraz cytat, który przytoczyłam Wam na samym początku książki, to jest po prostu 100% kwintesencji tego, co my po tej książce możemy oczekiwać. Bo właśnie, moi drodzy, to jest młodzieżowa opowieść obyczajowa o sile miłości, ale nie miłości między chłopakiem a dziewczyną, tylko o sile miłości między przyjaciółmi, o tym, jak relacje pomiędzy nastolatkami rzeczywiście wyglądają, o tym, że dziewczyny potrafią kłócić się obrażać, wyzywać, że potrafią być dla siebie niemiłe, a w innej chwili na przykład przytulać się, płakać sobie w ramionach i już się kochać. Ta książka przypomina, że przyjaciel jest przede wszystkim osobą, od której powinniśmy oczekiwać szczerości, że to jest osoba, która postawi nam granice w momencie, kiedy naprawdę będziemy ich potrzebować, ale również, że powinna być to osoba niebagatelizująca naszych problemów, potrafiąca pomóc nam, albo inaczej, że to jest osoba, która powinna odczuwać potrzebę pomocy nam. Piękne złamane serca pokazują, że przyjaźnie, nawet te najpiękniejsze, potrafią być okropnie toksyczne, że nawiązywanie relacji z nowym człowiekiem zawsze w jakiś sposób na nas wpływa, że zawsze w jakiś sposób nas zmienia, czasami na lepsze, czasami na gorsze. Poza tym Piękne złamane serca traktują o dziewczynie, która zmaga się z naprawdę poważnym problemem społecznym. Na pewno nie zdradzę Wam, o jaki konkretnie problem tutaj chodzi, ponieważ on wypływa dopiero w późniejszej części książki i moment, w którym my się o nim dowiadujemy, jest dla nas niemałym zaskoczeniem, dlatego też starajcie się unikać spoilerów w tej kwestii, bo po prostu jeżeli nie będziecie zdawali sobie sprawy, z jakimi problemami jedna z bohaterek tutaj się zmaga, to on bardziej Was uderzy i bardziej Was chwyci za serce, że tak to ujmę. Tutaj w wyjątkowo dosadny sposób pokazane jest, jak bardzo można zniszczyć komuś psychikę, postępując wobec tej osoby niewłaściwie i po prostu ją krzywdząc. Jak wielką trudność stanowi odbudowanie czegoś, co ktoś w bestialski sposób odebrał, zniszczył i jak nieziemsko ważni po takich przeżyciach są ludzie, którzy nas otaczają. Także moi drodzy, teraz takie szybkie podsumowanie, co o pięknych złamanych sercach powinniście wiedzieć przed przeczytaniem tej książki. Tutaj przenosimy się do Brighton, w którym poznajemy historię trzech dziewczyn i najważniejsze jest to, jak toczy się ich przyjaźń. Koniec. I choć w tym roku miałam okazję przeczytać już naprawdę całe mnóstwo wspaniałych książek, to Piękne złamane serca oficjalnie znajdują się na tę chwilę w moim top 3 książek tego roku. Także jeżeli szukacie lektury, która Was poruszy, z którą niezwykle łatwo będzie Wam się utożsamić, to ja raz jeszcze polecam gorąco Piękne złamane serca. Jako taką małą ciekawostkę dodam Wam, że z tyłu tej okładki blurba ma Zoella, czyli Zoe Sugg, czyli autorka Girl Online i czyli też chyba najpopularniejsza kobieca youtuberka na świecie. No a poza tym bardzo dziękuję wydawnictwu Insignis za możliwość przedpremierowego przeczytania tej książki. Premiera już niebawem, już dosłownie na dniach, także koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, czy macie ochotę przeczytać Piękne złamane serca, a jeżeli tak, to co Was do tej książki najbardziej przyciąga. I moi drodzy, to już jest naprawdę wszystko, co chciałabym Wam dzisiaj powiedzieć. Bardzo, ale to bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia w kolejnym już bardzo niedługo. Pa!
Piękne złamane serca, czyli zdecydowanie fajność. Mam nadzieję, że wszyscy już widzieli moją przedpremierową recenzję, gdzie zmieniło się moje podejście do powieści młodzieżowych. Będę czytał więcej takich.
All these secrets we swept away.